Kyle to obok Stana, Cartmana i Kennego jeden z głównych bohaterów miasteczka South Park. Nosi zieloną czapkę uszatkę zakrywającą rude włosy. Jest Żydem pochodzenia polskiego, co często staje się przyczyną szykan ze strony Cartmana, wyśmiewającego również jego matkę, zaciętą działaczkę społeczną. Posiada adoptowanego brata pochodzącego z Kanady, z którym często bawi się w kopnij Bobasa. Jest wyznawcą judaizmu. Cartman regularnie wypowiada uwłaczające uwagi na temat narodu żydowskiego, często bezpośrednio w obecności Kyle'a. Specjalnie po to, by go zdenerwować. Wydaje się, że Kyle ma mieszane uczucia co do judaizmu i istnieją sprzeczne dowody co do religijności jego rodziny. Na przykład, chociaż ubierają się podobnie jak wielu religijnych Żydów, to najwyraźniej nie trzymają się szabatu lub przestrzegania bardzo surowego życia seksualnego. Pozorna obojętność Kyle'a na religię może być częścią jego wysiłków, aby dopasować się do swoich przyjaciół, którzy są w większości rzymskokatolikami. Kyle jest częściej defensywny niż dumny ze swojej wiary i ma bardzo słabe pojęcie o historii, tradycjach i rytuałach swojej religii. Jest bardzo naiwny, choć widać, że wie więcej w późniejszych sezonach. Może to wynikać z winy jego rodziców, którzy podejmując nieudaną próbę schronienia syna, na ogół nie rozmawiają z nim o subtelnych kwestiach swojej religii. Według pana Garrisona Kyle jest uczniem inteligentnym i szóstym. Również Kyle wraz z innymi chłopcami jest przedstawiany jako mający wiele przydatnych i trywialnych talentów. Jednak w bardzo rzadkich przypadkach, podobnie jak większość dzieci, jest również przedstawiany jako ignorant. Kyle jest często widziany podczas grania w gry wideo ze Stanem, Kennym i Cartmanem oraz jest właścicielem konsoli Xbox. Kyle uprawiał wiele sportów, w tym koszykówkę, piłkę nożną czy baseball. Jest bardzo utalentowany sportowo. Jest znany jako najlepszy koszykarz w South Park Elementary, jednym z dwóch sportów, w którym Stan nie jest najlepszy. Drugim jest dodgeball, w którym Pip jest uważany za najlepszego. Kyle choruje częściej niż którykolwiek z pozostałych chłopców, mimo że Kenny wielokrotnie umierał. Doświadcza bolesnego, zakaźnego hemoroidu, kiedy Cartman dziedziczy jeden milion dolarów od swojej babci i używa go do zakupu własnego parku rozrywki w Cartmaland. Doświadczył również niewydolności nerek i potrzebował przeszczepu nerki. Waży osiemdziesiąt trzy funty, jak podano w Human Centipede. Pod kapeluszem ma rude włosy, podobnie jak jego matka. Zostało to po raz pierwszy pokazane w How to Eat Your Butt. Można go zobaczyć bez kapelusza w kilku odcinkach. Jego włosy są ukłonem w stronę starej fryzury Matta Stone'a, a także jego bohatera w Cannibal the Musical, który również nosił uszankę. Początkowo osobowość Kyle'a była niezwykle podobna do jego najlepszego przyjaciela Stana. Miał zdecydowaną moralność i ogólnie był dobrym chłopcem. Po porzuconym planie zabicia Kyle'a w piątym sezonie, jego osobowość uległa zmianie. Przede wszystkim znacznie się zmniejszył jego temperament.
Podobnie jak jego matka, Kyle wygłasza przemówienia, aby powiedzieć, co uważa za słuszne. Kyle ma niezwykle silne przekonania, a kiedy jest zmuszony je kwestionować, staje się bardzo zdenerwowany i ma trochę temperamentu. W większości opiera swoje decyzje zarówno na swoich emocjach, jak i przekonaniach, dlatego łatwo go nakłonić do walki lub zmanipulować swoimi uczuciami. Czego przykładem jest sytuacja, gdy Cartman zaśpiewał piosenkę o swojej matce jako o dziwce. Co ciekawe, w chińskiej wersji jest on buddystą. W odcinku Bombowa zabawa z bronią jego wersja anime ma czarne włosy. Kyle prawdziwie zakochany był tylko dwa razy, w Rebece i Heidi. W pierwszej wersji polskiego dubbingu głosu użyczała mu Brygida Turowska-Szymczak. Pojawia się ona również w drugiej wersji, jednak użycza w niej głosu innym postaciom. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli obejrzałeś do końca, zostaw komentarz o treści Kyle.